Witam, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejny kulinarny odcinek w stylu gotuj ze skinheadem w lesie. Tu jest mój śpiwór Bundeswehry na karimacie. Moja nowa siekiera, kilówka do ścięcia drzewa, do obrąbywania, no i na wiedźmy. Uszka. Jeszcze miałem przyprawę w ogóle wszystko. Zobaczymy, jak tam woda, no mniej więcej płomień się prezentuje tak. Patelnia nie jest zbytnio bushcraftowa, jest to zwykła patelnia kupiona w sklepie rzemieślniczym u mnie w mieście. Jest bardzo trwała. No przyjdzie czas na kawę, przyjdzie czas na wątek historyczny. Może dzisiaj bitwa pod Dien Bien Phu, interwencja Francuzów w Wietnamie. Chociaż jeszcze nie wiem, co mi strzeli do głowy z tą historią. Może coś innego na leśnictwie. Pięknie, pięknie, pięknie. Tylko żeby się nie wylało, tylko żeby się nie wylało. Kopci się, musimy trochę przełożyć patelnię. Dobra. Pejsów nie ma skin. Dobra, zostawimy to w spokoju. Czy ktoś zapytał się, jaki używam noży? Jest to zwykły nóż Kandar za 80 zł. Tym krzesę klingą krzesiwo, tym mogę sobie spróbować drzewo. Bardzo dobry nóż. Ogólnie polecam manierkę holenderską w pokrowcu. Jest to taka, tu ma kubek taki w zestawie. Tu ma system mole, jak widać. Jest to taka manierka pojemna, bardzo fajna. Polecam. Tu jeszcze musimy troszkę zaczekać. Tak 6, 7, 8 minut. No i co? Będziemy robić w klasycznej menażce LWP. Będziemy robić sobie, podgrzewać uszka, barszcz czerwony. Tak to, no dobra. No, myślę, że fantastisch, perfekto. No to teraz co? Zostanę drwalem, jak dobrze pójdzie. Co by tu jeszcze ściąć? Trzeba się zabezpieczyć. W ogóle budowałem domki w lesie, no ale myślę, że takie budowanie domków to jest ogólnie fajna sprawa, tylko że jak dojdzie do wycinki lasu, to mi go zetną i po prostu godzinę czasu, chociaż mój domek ma już 4 lata, jakby nie patrzeć, z drabiną. Także jest to coś fenomenalnego. I pozdrawiam serdecznie, Dashboard.